Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Jak naprawić H R? Odpowiedź brzmi konklawe. Maks dwa tygodnie po śmierci waszego programisty Kobola zamykasz cały zespół decydujący w sali konferencyjnej. Zero dostępów do mediów, shitpostingu na LinkedInie o warchlakach z I T, kawusi ze Starbucksa i briefingów z głaskaniem pieska. Siedzą w pracy, dopóki nie podejmą decyzji. Anetki muszą się sprężać, bo może ploteczki, kobiece umizgi i cała sytuacja byłaby zabawna przez pierwsze dwie godziny. Ale jak wiadomo, po tym czasie poziom estrogenu w powietrzu zaczyna niebezpiecznie rosnąć, co może się skończyć niczym wybuch metanu w kopalni Halemba w dwa tysiące szóstym roku. Aż dziw, że firmy nie nauczyły się jeszcze tego od najstarszej korporacji świata, która praktykuje to z wybitną skutecznością. Czytał Paściarz. Ty kurwa, ja maila do H R-ów miałem pisać. Fuck!